Samuel Joaquín vio la necesidad de construir un nuevo templo.
Samuel Joaquín uznał, że trzeba zbudować nową świątynię. Powierzył mi koordynację projektu architektonicznego świątyni dla Boga.
Me encargó a mí la coordinación de las bases del diseño para el templo. Con la unidad que se formó y la visión que se tuvo de construir el templo para Dios, se unificaron esas voluntades.
Do pomocy zgłosiło się wielu ochotników. Co tydzień składano datki na budowę świątyni.
Cada semana se hacía una ofrenda especial para la construcción del templo.
Członkowie kościoła byli zaangażowani w budowę,
Los miembros, como fueron involucrados, pues querían la construcción porque se sentían parte de ella, ¿no?
bo czuli się jej częścią.
No solamente era dar el dinero, sino ellos ponían su trabajo también ahí.
Poświęcali nie tylko pieniądze, lecz także swój czas.
Por eso yo estoy orgulloso de la motivación y el resultado de, de la unidad de la gente.
Czułem dumę, że wszyscy tak się zjednoczyli. Gdy po wejściu do świątyni widzisz te wspaniałe barwy i światło, uświadamiasz sobie, że jako człowiek jesteś ważny.
Cuando uno entra al templo y ves aquella expansión llena de colores y de luz, te dimensiona inmediatamente, te dice, hey, tú eres humano, eres muy importante, pero mira, delante de Dios eres una persona muy pequeñita, ¿no?
Jednak przy Bogu jawisz się jako bardzo mały.
El templo era, representaba la presencia de la luz del mundo ante la sociedad.
Świątynia reprezentowała obecność Kościoła przed społeczeństwem.
Eso sí lo, lo, lo especificó él.
To czyniło ją wyjątkową.
Arriba de las dos columnas están dos torsos humanos.
Nad dwiema kolumnami wznoszą się dwie ludzkie podobizny: Arona i Samuela Joaquina.
Una es Aarón y la otra es la cara de Samuel Joaquín. Y los dos están sosteniendo una vara de almendro reverdecida que representa la elección de Dios.
Obaj trzymają gałązkę drzewa migdałowego symbolizującą wybór Boga.